Od kilku tygodni do Golubia Dobrzynia i całego powiatu golubsko-dobrzyńskiego trafiają uchodźcy z Ukrainy i od kilku tygodni organizowana jest dla nich pomoc. Utworzone zostały punkty zbiórki darów. Jeden z nich znajduje się w Golubiu Dobrzyniu przy hali Osiru. Takich jak ten na terenie powiatu powstało wiele.
Na terenie powiatu każda gmina zorganizowała taki punkt i we współpracy ze szkołami, z przedszkolami, z parafiami i innymi stowarzyszeniami organizują się, zbierają dary, a my jako powiat organizujemy taki punkt powiatowej zbiórki, który do tej pory zorganizowany został w Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Golubiu Dobrzyniu.
Dzięki ogromnej hojności i zaangażowaniu mieszkańców powiatu golubsko-dobrzyńskiego na początku marca z powiatowego punktu magazynowego wyjechały dary z pomocą humanitarną dla obywateli Ukrainy.
Łącznie 28 palet, czyli cały tir, wyjechał do Bydgoszczy celem dalszej dystrybucji. W moim przekonaniu w najbliższych dniach te dary wyjadą na teren Ukrainy.
W tej chwili znajdujemy się na sali gimnastycznej Zespołu Szkół nr 1 w Golubiu Dobrzyniu i tu widzimy przygotowane łóżka, miejsca. To są przygotowane miejsca dla uchodźców, którzy już trafili do Golubia Dobrzynia, czy oni dopiero trafią?
Jeżeli chodzi o ten punkt zorganizowany tutaj w hali sportowej przy Zespole Szkół nr 1 imienia Anny Wazówny w Golubiu Dobrzyniu, przygotowaliśmy 30 miejsc dla uchodźców, natomiast do tej chwili jeszcze żaden uchodźca do nas nie trafił. Taki obowiązek ciąży na każdej z gmin, na każdym powiecie, na każdym województwie, żeby takie punkty tworzyć. My w porozumieniu oczywiście z Wojewódzkim Centrum Zarządzania Kryzysowego przygotowaliśmy się do tego fachowo. Mamy przygotowane łóżka, środki higieny osobistej, mamy pralki, mamy lodówki i czekamy na uchodźców.
Ostatnie tygodnie to okres wytężonej pracy dla Powiatowego Centrum Zarządzania Kryzysowego i pracowników starostwa.
Cały czas jesteśmy na łączach z
To m.in. koordynacja działań i przygotowanie miejsc zakwaterowania na terenie Zespołu Szkół nr 1 imienia Anny Wazówny. W pomoc humanitarną dla uchodźców zaangażowali się także uczniowie tej szkoły. Wśród uciekających z terenu wojny są przede wszystkim kobiety z dziećmi w różnym wieku. Te starsze, zamieszkałe już na naszym terenie, mają szansę kontynuować naukę w lokalnych szkołach.
Starosta Golubsko-Dobrzyński wskazał naszą szkołę jako placówkę, która będzie przyjmować uczniów z Ukrainy ze względu na ogólnokształcący charakter szkoły. W tej chwili jeden uczeń dołączy do grona uczniów Wazówny. Jest to chłopiec, który na Ukrainie jest w 10 klasie. Będzie przyjęty niebawem do naszej szkoły.
Jeżeli chodzi o dystrybucję uchodźców na teren powiatu golubsko-dobrzyńskiego, odpowiada za to tylko i wyłącznie Zespół Wojewódzki Zarządzania Kryzysowego i to oni do nas przekazują konkretne osoby.
Czy wiadomo już, kiedy te osoby trafią tutaj do Golubia Dobrzynia w to miejsce?
Na tę chwilę nie mamy takich informacji, natomiast punkt został pozytywnie zweryfikowany przez województwo i w każdym momencie możemy się spodziewać uchodźców.
Przypomnijmy, ile tu jest miejsc?
W tej chwili 30 miejsc, są one w pełni wyposażone. Jeżeli chodzi o punkty zbiorowego zamieszkania dla uchodźców, to nie jest jedyny punkt na terenie powiatu golubsko-dobrzyńskiego. W samym mieście mamy jeszcze miejsca w hali sportowej na Osirze. Jeżeli chodzi o poszczególne gminy z terenu powiatu, tam w każdej gminie taki punkt został również utworzony.
Teraz osoby, które chciałyby pomóc tym uchodźcom, którzy dotrą tutaj, czy w jaki sposób mogą pomóc? Czy oni tu mają przychodzić, przynosić dary, żywność, czy w jaki sposób to będzie się odbywało?
Bardzo proszę, żeby tych darów nie przynosić tutaj do naszego punktu. Jak Państwo widzą, no w tej chwili nie mamy żadnych uchodźców i nie jest nam też znana data ich przybycia na teren powiatu. Natomiast zachęcam, żeby wspierać właśnie gminne punkty zbiórkowe, bo tam uchodźcy już są i ta pomoc jest naprawdę potrzebna.
Wykaz miejsc i kontaktów z koordynatorami do spraw uchodźców można znaleźć na stronie internetowej Powiatu Golubsko-Dobrzyńskiego serwis.bip.golubdobrzyn.com.pl. A wszelkie szczegółowe informacje można uzyskać także w Powiatowym Centrum Zarządzania Kryzysowego w Urzędzie Starostwa Powiatowego w Golubiu Dobrzyniu przy Placu Tysiąclecia.